Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować komiks Potwór z bagien Zielone Piekło, czyli najnowszy tytuł wydany w sierpniu 2024 roku przez wydawnictwo Egmont i Klub Świata Komiksu, oryginalnie DC. Mamy tutaj linię wydawniczą Black Label, która charakteryzuje się tym, że przede wszystkim jest dla dojrzałego, dorosłego czytelnika, bo porusza raczej takie tematy nie dla dzieci. Jest tutaj masę brutalności w tym komiksie. Mogą być jakieś wulgaryzmy, nagość, tego typu rzeczy. Natomiast dodatkowo ta konkretna linia właśnie Black Label, bo ich też jest jakby kilka, charakteryzuje się tą szeroką okładką, dlatego że grafiki, które są umieszczone w tym komiksie, prezentują się świetnie. A jak one się prezentują, to jakby pewną namiastkę, czy też w zasadzie zachętę do tego mamy już tutaj, patrząc na okładkę. Zobaczcie, jak to wygląda w ramach rozkładówki. No genialna po prostu ilustracja, świetnie prezentująca ten komiks, czy jak patrzy na nas taka okładka z półki, no to aż po prostu żal po nią nie sięgnąć. 89,99 to jest cena okładkowa. Zaczniemy jeszcze tutaj od kilku takich technicznych rzeczy. Scenarzystą tego komiksu jest Jeff Lemire. Jeff Lemire, którego można bardzo dobrze znać właśnie czytając komiksy już w Polsce wydane, ponieważ czy to taka seria jak Łasuch, czy jakieś pojedyncze rzeczy, jak chociażby Hrabstwo Essex, Podwodny Spawacz, ale również serie komiksowe jak chociażby Czarny Młot i wiele więcej. Generalnie ktoś, kto nie zna Jeffa Lemire'a jako scenarzysty, również jako rysownika, ale nie akurat tutaj, no to chyba siedział pod kamieniem. Dough Mahnke, jakoś tak należałoby chyba przeczytać to nazwisko, jest ilustratorem tego komiksu i no, te ilustracje robią wrażenie. Zobaczycie to za chwilę sami. Natomiast kolorystą jest David Baron. A tutaj na końcu jeszcze znajduje się kilka takich alternatywnych okładek, także no, takie podstawowe dodatki właśnie w formie alternatywnych okładek. Ale dobrze, przejdźmy sobie do fabuły. A fabuła wygląda dosyć sztampowo, to znaczy czuć, że została ona po prostu stworzona po to, aby móc opowiedzieć konkretnie taką, a nie inną historię. Najpierw Jeff Lemire stwarza sobie warunki, mianowicie akcja jest osadzona na ziemi, ale jest to ziemia przyszłości, ziemia, można powiedzieć, postapokaliptyczna, w jakichś tam odległych latach ta akcja się dzieje. I zaczynamy od tego, że poznajemy mieszkańców jakiejś wyspy. Oni wiodą proste, skromne życie, ponieważ na ziemi uciech takich i luksusów już raczej nie ma. Poszukują żywności, poszukują różnego rodzaju przedmiotów codziennego użycia, aby mogli przetrwać. Prosty kij do golfa jest nietuzinkową rzeczą, bo nawet ta oto dziewczynka, córka tego jegomościa, nie ma pojęcia, czym jest ten przedmiot. Zatem to może nam mówić, jak odległe są to czasy, że pokolenie któreś tam kolejne nie pamięta takich przedmiotów. Oprócz tego pojawia się druga grupa żyjąca gdzieś w innym miejscu, która po prostu napada na tą pierwszą, ściągając z niej haracz. Jest pomiędzy nimi jakiś układ, ale bez wątpienia żyją sobie wygodnie. Zatem mamy tutaj konflikt ludzi w postapokaliptycznym świecie. No i nie trudno jakby zauważyć pewne nawiązania chociażby do takich tematów jak Mad Max, gdzie mamy ograniczone zasoby i mamy rywalizujące pomiędzy sobą grupy. No i obok tego wszystkiego znajduje się jeszcze jedna grupa istot, a w zasadzie pierwotnej siły natury, reprezentowana w tym komiksie przez tak zwane parlamenty. To jest rzecz, o której ja nie mam szerszej wiedzy, ponieważ wydaje mi się, że należałoby tutaj przeczytać jakieś inne komiksy właśnie z potworem z bagien w roli głównej. Pewnie sagę o potworze z bagien mam ją jeszcze nie czytałem, w związku z czym nie wiem, czym te parlamenty są, ale nie jest to wiedza, która nie pozwala się cieszyć z tego komiksu. Podkreślam, że nie musicie tego wiedzieć, bo czytając ten komiks tyle, ile potrzebujecie, tyle się dowiecie. Natomiast te parlamenty, w związku z tym, że niejako ludzie toczą ze sobą walkę, ta ziemia niszczeje, postanawiają przejąć nad tym wszystkim kontrolę. Mamy parlament zieleni, czerwieni i parlament rozkładu, czy też zgnilizny. One podejmują pewną decyzję i w związku z czym powołują do życia swojego awatara, monstrum, które będzie miało ich reprezentować. Jak to monstrum wygląda? Otóż wygląda ono tak. No i w związku z czym, że taka abominacja pojawia się na ziemi, ludzie szukają ostatniej deski ratunku i w ten oto sposób do akcji trafia potwór z bagien. Niczego więcej wam o tej fabule powiedzieć nie mogę, ponieważ byłyby to zbyt daleko idące spoilery i w całej tej historii pojawia się szereg postaci z uniwersum DC, nie tylko sam potwór z bagien. Jakie to są postacie, tego wam nie powiem, bo chcę, abyście odkryli to sami, czytając ten komiks. Jest tych postaci co najmniej kilka i Czy ja te postacie znam? Nie. To znaczy, nie czytałem komiksów z nimi, a przynajmniej nie jakoś w większej skali, jakieś tam malutkie pojęcie o nich mam, natomiast nie przeszkadzało mi to właśnie w obcowaniu z tym komiksem. To jest bardzo ważne, że tak naprawdę jest to one shot, po którego możecie sięgnąć, nie wiedząc specjalnie niczego, bo ten komiks sam wam to wszystko wyjaśni, a pewne niedopowiedzenia, niedomówienia, jakie się tutaj mogą pojawić, nie przeszkadzają w jego odbiorze. Nie przeszkadzają dlatego, że tak jak powiedziałem, fabuła jest tutaj dosyć sztampowa i to nie tą fabułą stoi ta opowieść. Opowieść stoi klimatem, stoi rysunkiem, a klimat tej opowieści jest niczym innym jak monster horrorem, bo jak widzicie, mamy tutaj po prostu potwora, mamy szereg innych potworów i potwory będą walczyły z potworami po to, żeby przeważyła, że tak powiem, przeważyło dobro, żeby dobro zwyciężyło, żeby ludzie mogli zostać ocaleni. Za dużo wam też nie mogę pokazać, bo właśnie dotarłem do tych spoilerów, o których nie chcę, broń Boże, mówić, więc kilka tak naprawdę tylko kadrów, ale zobaczcie, jak świetnie prezentuje się to, co rysownik nam tutaj zademonstrował z warsztatu swoich umiejętności. Zatem, czy jest to komiks, po który warto sięgnąć? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem jest to sympatyczny tytuł pod kątem takiej prostej rozrywki, pod względem świetnej ilustracji. Jeśli lubicie mroczne klimaty, horrorowe takie, lubicie właśnie monster movie czy coś w tym rodzaju, to też w tym komiksie powinniście się dobrze odnaleźć. Natomiast fabuła jest raczej dosyć miałka. No ona niespecjalnie mnie tutaj przekonała do tego, żeby powiedzieć, że jest to dzieło wybitne. Raczej warto po prostu kupić ten komiks dla fajnych ilustracji, dla rozwałki, dla tych krwistych scen, które się tutaj dzieją. Jest dynamicznie, jest dużo takiego heroizmu, który przemawia przez bohaterów, elementy takie związane z poświęceniem, no bez wątpienia jakby towarzyszą całej tej historii. Zatem ja bym powiedział, że jest to komiks tak sumarycznie dobry, jest to takie 4 na 6, czyli taka szkolna czwóra. Natomiast graficznie on wygląda super, fabularnie tak troszkę gorzej, generalnie jako całość sprawdza się w porządku. Polecam serdecznie i zapraszam również do innych moich filmów. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!